Dla odmiany dzisiaj nie będę się zajmował ziołowym moczydłem, tylko dokończę podwyższoną grządkę, którą zaczęliśmy z żoną jakiś czas temu budować. Aktualnie, aktualnie ta grządka wygląda tak, więc trzeba zrobić jej brzegi, uzupełnić materiał, dosypać, no i przygotować już do wsadzania sadzonek z warzywami. To zacznę od tego, że przytnę sobie deski na równo, bo one są takie tutaj skośne. To jest taka w ogóle deska, deska barlinecka z demontażu. No i może to wystarczy. To teraz taką kantówkę potnę na słupki, które będę wbijał w ziemię i do tego będę przykręcał deski. To mniej więcej na trzy. Teraz te słupki zaostrzę, żeby móc je wbić w ziemię. Trochę muszę to odgarnąć.
To teraz tak, wykopałem już sześć dołków, czyli w narożnikach. Trochę będzie mniejsza ta grządka niż pierwotnie planowałem, bo mam tyle desek. W sześciu punktach będą kołki, te kantówki. No i teraz muszę wkopać je na taką samą wysokość. Użyję do tego celu niwelatora. Może to trochę przerost formy nad treścią, ale akurat mam. Więc tutaj już poziom pierwszej deski sobie ustawiłem. O, to będzie tak. Teraz wyszło nawet trochę za mocno, ale to już tak może zostać. Tutaj trzeba jeszcze dość mocno wkopać. Jeszcze ze cztery centymetry. O, i teraz jest super. O. I teraz jest grubsza dobrze. Czyli tutaj jakieś piętnaście centymetrów. No i tym sposobem mam już ustawione wysokości słupków, głębokości dołków. To teraz tak, te słupki na końcach sobie zablokuję. Jedno już jest zablokowane z tamtej strony. Obsypię tutaj sobie. I później będę przykręcał deski, obsypywał następne słupki, aż dojdę do końca grządki.
Wszystkie deski już skręciłem. Teraz jeszcze trzeba tę grządkę tylko wypełnić. To, co jest tutaj, to przeniosę. Też będę musiał dosypać ziemi, no i będzie można sadzić warzywa. Tak wygląda prawie skończona grządka. Jeszcze trzeba będzie trochę ziemi tutaj dosypać. Wsadzić warzywa. No i miejmy nadzieję, coś z tego wyrośnie. Dzięki za oglądanie tego odcinka i zapraszam na następne.